Nie?
Już i tak się czuję 200% lżej niż jak zaczynałyśmy pracę.
Wiesz co, bardzo się cieszę, wiem, że to jest kawał twojej pracy. Zaobserwuj, jakie masz tendencje w swoim biznesie. Czyli w styczniu widać, że klienci przychodzili tylko po to, co tam mieli na kartce albo w głowie i nic więcej. I jeżeli tych czynników ten pracownik nie będzie w stanie w sobie rozpracować, no to masz pytanie, czy akceptujesz to, bo on tego nie zmieni, czy tego nie akceptujesz, bo to jest dla ciebie tak ważny punkt, że będziesz w tym momencie szukać zmian. Masz jeszcze mnóstwo rzeczy po drodze do zrobienia, żeby wypatrzeć, czy to jest trend, czy tak naprawdę to jest tylko twoje wyobrażenie. A pamiętaj, że kreatywność właśnie bierze się z poczucia lekkości. Tak, jesteś krytyczna, ale co jest tego podstawą w tym zakresie działań, o których opowiadamy? Twoje wyobrażenie, że jak ustalisz plan, to zawsze zrealizujesz go w 100%. Okej? Ja, wiesz, pracując 8-9 lat w sprzedaży, nauczyłam się tego, że plan jest po to, żeby mieć ramę. Oczywiście wszyscy chcemy te plany realizować, bo wtedy mamy prowizję, premię i w ogóle, ale tak to działa w wersji idealnej, kiedy masz bajkę z happy endem, a życie jest filmem o każdym odcieniu, wiesz, zabarwieniu każdej emocji i potraktuj nie kartkę jako wyznacznik do tego, jak ma wyglądać twoje życie, tylko twoje życie jako wyznacznik tego, co będziesz zapisywała na kartkach. Czyli odwróć w swoim umyśle przekonanie dotyczące tego, co jest podstawą. Podstawą jest obserwacja rzeczywistości. Jeżeli jest pogrzeb i choroba, to mówisz sorry, nie rozdaję ulotek, bo mam prawo przeżyć to doświadczenie w takiej szerokości i w takiej głębokości emocji i wziąć tyle dni na rozruch, ile potrzebuję. I wtedy w tej kratce w Excelu robisz sobie iksika i mówisz, tu nie, tu nie roznosiłam. Jak zobaczysz 2-3 iksiki pod rząd, bo tu był pogrzeb, tu była choroba, tu coś tam, no to jasne, że cię to zmotywuje do tego, żeby być może w następnym tygodniu wygospodarować o godzinę więcej tego jednego dnia na roznoszenie. Tak, żeby nie 10, a tam wrzucić, nie wiem, 12 albo 15.
Ale to elastyczność, która jest potrzebna w tym, żeby się dostosować do rzeczywistości, jest kluczem do twojego dobrostanu w głowie. Bo jak ty sobie wyznaczysz, że 20 paragonów to musiało być 20 polecajek, więc 20 kresek i tego nie ma, to masz frustrację. A w momencie, kiedy to obracasz i mówisz, wow, 10 polecajek, ona dała radę 50% osób zaproponować cokolwiek więcej z naszego sklepu. I w pewnym momencie, kiedy ty lub pracownik nie wyrabia normy postawionej z umysłu, to zaczyna być zasadne pytanie, czy ta norma nie jest za bardzo wyśrubowana. I mało tego, ta norma będzie wyśrubowana w styczniu, bo klienci są, wiesz, wyżyłowani z kasy po świętach, ale już nie będzie taka straszna do wyrobienia w czerwcu albo w maju. Więc zamiast mieć w głowie takie przekonanie, że 100% paragonów musi się równać 100% osób, którym cokolwiek polecono, zaobserwuj, jakie masz tendencje w swoim biznesie. Czyli w styczniu widać, że klienci przychodzili tylko po to, co tam mieli na kartce albo w głowie i nic więcej. I na pierwsze trzy polecajki, jak wiesz, pierwsze trzy osoby tam pokiwały głową, to temu pracownikowi już nie chciało się czwartemu, piątemu i ósmemu, który też odmawiał w tym dniu polecać dalej.
No właśnie, mi się tak nie chce, no.
Bo mi by też się nie chciało. Ja bym uznała, dobra, albo ja mam dzisiaj nie taką energię, albo kurczę, faktycznie wszyscy przychodzą jacyś struci, bo wczoraj w wiadomościach usłyszeli, że będą kolejne podwyżki, bo rząd odwołał już, czy skończyła się tam ulga na VAT na jedzenie.
No.
I wszyscy na drugi dzień przychodzą i już nikt do koszyka niczego nie dołoży. I choćbyś stawała na głowie, to nie będziesz tam miała, wiesz, poziomych kresek, że polecajka skuteczna, a po trzeciej czy czwartej nieskutecznej polecajce nie oczekuj ani od siebie, ani od pracownika tego, że z takim samym entuzjazmem będzie robił kolejne 15. Ok? Czyli to jest taka w zasadzie poważna zmiana, którą ja dokonałam, jak mogę powiedzieć, parę lat temu w swoim życiu, która mi poprawiła jakość życia i sprawiła, że ja w biznesie zamiast być ciągle rozczarowana tym, że moje wyobrażenia się nie spełniają, ja zaczęłam obserwować, jak wygląda rzeczywistość i pod to budować kolejne plany i na tym tworzyć kolejne pomysły.
I u mnie to akurat tak się zgrało, że na etacie budowałam wyobrażenia, których nie osiągałam albo osiągałam czasami, a jak po tych 3 latach wolnego już nie wróciłam na etat, to u siebie przestałam budować te wyobrażenia i mówię sobie nie, będę patrzeć, jak wygląda moja rzeczywistość. I jasne, że na początku zawsze jest hipoteza, bo ty musisz ją postawić, żeby coś stestować. I my postawiłyśmy hipotezy. Marketing, że witryny, że zmiana ustawienia w sklepie, że ulotki, że karty klienta, że zestawy prezentowe. Zobacz, ile rzeczy wdrożyłaś w testy, co jest najcenniejszym sposobem dowiadywania się o tym, co w twoim biznesie pójdzie i gdzie możesz w zasadzie podkręcać przychody. I zestawy prezentowe na razie średnio, tak? Ulotki już tak, marketing tak, te witryny zewnętrzne. I jeszcze się zastanowimy, jak skuteczne czy polecajki chodzą, ale trzeba się bardziej przyjrzeć temu, żeby jednak w tym zakresie, gdzie wpływ na nasze codzienne samopoczucie i to, czy chcemy coś powiedzieć do klienta i klienta, jak on to odbierze, wiesz, wiatr zawieje, kurczę, nie tak i już klient wchodzi do sklepu z nie taką miną i już widzisz tę minę i mówisz, kurde, dobra, nie odezwę się, żeby tam dzisiaj nie wywołać jakiejś tam afery, nie?
No tak, ale jak nie chcesz, to zawsze znajdziesz wymówkę, a że mam dzisiaj okres, to nie będę polecać.
Wiem,
I wiesz, takie odpuszcza, to jest taka cienka granica, nie?
wiem, wiem, ale właśnie dlatego masz to wszystko notować, ponieważ umysł bardzo szybko zapomina. I faktycznie, jeżeli wpadniesz w taką spiralę wymówek i nie będziesz tego zapisywać, że nie byłaś, nie byłaś, w tym tygodniu też nie byłaś, w zeszłym też nie i 2 tygodnie temu też nie byłaś roznosić ulotek, to będzie wiadomo, że wymyślasz te powody, bo nie jesteś w stanie się zebrać i coś cię blokuje. Ale wierz mi, że odkąd to notujesz i odkąd wpisujesz sobie styczeń 10 ulotek, tam grudzień 10, czy tam to jest realna ocena tego, czy to jest wymówka, czy to jest po prostu zmiana okoliczności w tym momencie, na które masz albo nie masz wpływu, które jednak musisz uwzględnić w biznesie. Dlatego zbieranie danych jest tak ważne. To już wiesz, tak? Bo tu spotkałyśmy się już w momencie, w którym ty miałaś już kupę danych zebranych, więc mogłyśmy, wiesz, usiąść do analizy. I nie odpuszczaj w zbieraniu danych, bo to jest całkowicie, to jest podstawa do tego, żeby oceniać, czy i jak nasze stany emocjonalne wpływają na nasz biznes i na to, jak my go oceniamy.
Ok, także podsumowując tę część rozmowy, nadal polecasz, nadal przygotowujesz i już teraz nie dowolność, tylko zmieniamy zasadę na te tam trzy zestawy, czy tam trzy produkty w ciągu dnia.
Mhm. Konkretne. Mhm.
Umawiasz się z tym pracownikiem, który raczej ma tam z tym kłopot, że okej, bierzesz moje polecajki, czy przygotowujesz swoje, ale żeby to były trzy przygotowane. Nadal staramy się robić jak najwięcej i nie mówisz jej tego, że ty rozumiesz, że czasami może się nie chcieć albo klient przychodzi ze złą miną, tylko zamiast być niezadowolona z tego, że dzisiaj nie było 100% polecajek przy versus ilości paragonu, tylko ciesz się, o, dzisiaj poleciła ponad połowie. Ok? I jak zobaczysz średnią, bo myślę, że to jest też moment, w którym mogłabyś, skoro to jest taki ważny punkt, zrobić takie małe zestawienie w Excelu, w którym masz te trzy, czy tam te dwie kratki, gdzie wpisujesz liczbę polecajek i liczbę skutecznych polecajek na pierwszej zmianie, na drugiej zmianie.
Mhm.
I zobaczyć ten trend, bo jeżeli się okaże, że w ciągu miesiąca ty byłaś w stanie polecić dwukrotnie więcej i twój drugi pracownik również polecił około dwukrotnie więcej od tamtego, no to masz jasność wtedy, że tutaj nie chodzi do końca o okoliczności, tylko właśnie o pewnego rodzaju niechęć wywołaną przez określone czynniki i jeżeli tych czynników ten pracownik nie będzie w stanie w sobie rozpracować, no to masz pytanie, czy akceptujesz to, bo on tego nie zmieni, czy tego nie akceptujesz, bo to jest dla ciebie tak ważny punkt, że będziesz w tym momencie szukać zmian. Także zobacz, na tej linii do ostateczności, w której mówisz, że to cię tak wkurza, że po prostu nie targniesz tego, że ten punkt nie jest realizowany. Masz jeszcze mnóstwo rzeczy po drodze do zrobienia, żeby wypatrzeć, czy to jest trend, czy tak naprawdę to jest tylko twoje wyobrażenie i czy być może w dzisiejszym dniu, czy tam tydzień temu gorzej widzisz tą liczbę poleceń, bo na przykład jesteś w gorszym humorze, lub też cały czas, niezależnie od stanów emocjonalnych i samopoczucia, ty cały czas chcesz wykręcać dokładnie te same liczby. I tu bym się skłaniała ku temu drugiemu wnioskowi, żebyś to przeobserwowała, bo to już jest któryś raz, kiedy obserwuję u ciebie taką właśnie stałość w nastawieniu na określony w głowie wynik badania, które ty w zasadzie dopiero przeprowadzasz.
Mhm.
Ok? Przyjrzysz się temu?
Tak, bo widzę tu potencjał.
Okej, ja też. Myślę, że to jest przede wszystkim potencjał na rozluźnienie twoich oczekiwań i tego, jak się czujesz. A pamiętaj, że kreatywność właśnie bierze się z poczucia lekkości. Nie?
Już i tak się czuję 200% lżej niż jak zaczynałyśmy pracę.
Wiesz co, bardzo się cieszę. Wiem, że to jest kawał twojej pracy, kawał nie tylko mojej, tego, co zrobiłyśmy razem, ale też tego, co ty robisz sama ze sobą, więc gratuluję ci tej wytrwałości i tego, że fajnie, fajnie to słyszeć, że również w tym czasie, kiedy współpracujemy, nastąpił u ciebie taki wynik, taka poprawa.